Od czasu wybudowania waszego osiedla nie mieliście na miejscu nic oprócz dwóch barów, panie Bolek. W ciągu tych lat ani z własnej inicjatywy, ani poprzez swoich poprzednich przedstawicieli nie wywalczyliście sobie choćby osoby, osiedlowego klubu czy placu zabaw. Jednak o tych wieloletnich zaniedbaniach i o tych brakach, których doświadczacie na co dzień, większość mieszkańców Piekar po prostu nic nie wie. Więc ja mówię to dzisiaj głośno i wyraźnie wszystkim, którzy mnie słuchają. Proszę Państwa, jeśli tak się zdarzy, że przeniesiemy szkołę numer piętnaście, a nie uda się przedszkola numer trzynaście utrzymać, ale to już wiemy, że na jakiś czas, to na pływalni, nie na Orgieszce i w całych Brzezinach powstanie taka sytuacja, że już naprawdę nic likwidować więcej nie będzie można. Czyli pozostaje nam tylko w jedno wierzyć, że jak osiądziemy na dnie kryzysu, to już niżej więcej nie można. Może się tylko zacząć proces naprawy.
Poczułem jak na wykładzie, tylko nie za bardzo wiem, z jakiego przedmiotu. Rozumiem, że pani radna chce karać mieszkańców za to, że tam nic nie ma, że to jest ich wina i dlatego będziemy likwidować szkołę.